To czas na ostatnie pytanie, bardzo ważne, bo ty jesteś blisko Marcina Dubiela i Natsu. Czy twoim zdaniem on ją szanuje, czy poniża? Bo w internecie czasem mówią, że jest poniżana przez niego.
Matko Bosko, czego ty, to, bo to się, Jezus, ja nie będę odpowiadać na to pytanie, po prostu wiesz, różne są sytuacje i różne, różne są komentarze o mnie i o Rogerze też czytam różne rzeczy i po prostu na takie negatywne i hejterskie sprawy nie chcę nawet patrzeć.
Dobra, ale natknęłaś się na to? Że tak mówią o nich? Żeby nie było tak, że wiesz, że ja sieję plotki. Tak na TikToku często są takie przebłyski, takie jakieś szoty, bo on teraz jest na Twitchu.
Ty wiesz ile, a ty wiesz, no, no on teraz jest na Twitchu oczywiście, a wiesz ile każdy z internetu ma hejtu? O matko, rozliczają wszyscy i łapią się tylko tego najgorszego, ale to co jest miłe i przyjemne, to nigdy nie powiedzą.
Bo hejty są głośne, a pochwały ciche.
No tak.
I tego no nikt nie zmieni. No to co?
No, to czego mogłeś też doświadczyć w tym roku, jeśli chodzi o moją karierę?
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Więcej było hejtu niż tych miłych komentarzy.
No ale oby się to odwróciło. Dziękuję bardzo.
Dzięki.